Klatka budowana według tamtejszych oczywiście wtedy norm na ponad tysiąc uczniów miała wcale nie w prehistorycznych czasach, już w czasach samorządowych, jeszcze na przełomie wieków, na początku lat dwutysięcznych miała ponad tysiąc uczniów, a kiedyś prawie tysiąc dwieście. Dzisiaj to jest połowa tych uczniów. Po połączeniu w tym roku szkolnym dwa tysiące jedenastym dwa tysiące dwunastym prawdopodobnie będzie tych uczniów właśnie sześćset dziewięćdziesiąt plus może pięciu, pięciu to jest, to są sześciolatkowie, którzy jeszcze dobrowolnie tam będą. Kolejny mit, ja tak od razu, można powiedzieć, dementuję to, co w międzyczasie pojawia się na różnych forach internetowych, w dyskusjach, że będzie bardzo dużo oddziałów i że będą jakaś trzecia, czwarta zmiana. Dzisiaj szkoła pracuje w godzinach od siódmej trzydzieści do szesnastej, chyba trzydzieści nawet tak mnie poprawiono, nie czterdzieści pięć jak tu jest w tej prezentacji. I dokładnie ten sam czas pracy zostanie utrzymany, przy czym te późniejsze godziny nie dotyczą wszystkich oddziałów, bodajże dwóch chyba. Panie kierowniku, tak? Czy panie dyrektorze?
Trzy razy w tygodniu dzieci mają, kończą o tej późnej, dwa nawet pan.
Trzy razy w tygodniu. Pan dyrektor jest z nami, tak, pan dyrektor Andrzej Protasewicz. Eee, I poproszę zresztą pana dyrektora za chwilę też o zabranie głosu i żeby pan dyrektor sam zechciał powiedzieć, czy jest w stanie przejąć ewentualnie nowe dzieci. Eee, tu jest gimnazjum, też taka analiza, też wzrośnie liczba dzieci do czterystu dwudziestu, czyli znacznie mniej niż było jeszcze jedenaście dwanaście lat temu. W szczycie, jak gimnazjum było utworzone, ta szkoła miała siedmiuset pięćdziesięciu czterech uczniów. Dzisiaj ma połowę tego, będzie czterystu dwudziestu. Liczba oddziałów wzrośnie tylko o jeden oddział. To jest jednak bardzo istotne, bo co to znaczy liczba oddziałów? To jest liczba etatów, to, jest, to są e, po prostu, to jest budżet, to są obciążenia budżetowe. Czym więcej oddziałów, tym więcej etatów, tym więcej szkoła kosztuje. Trójka po wchłonięciu dzieci e, ze szkoły numer cztery będzie miała tyle samo oddziałów, gimnazjum jeden oddział więcej. Godziny zajęć te same. I to jest tutaj już tak pod koniec, e, mówimy właśnie o tych kosztach, e, bo to są koszty szkół. Może od razu po, pokażmy tą następną prezentację z tymi kosztami szkół, a później się cofniemy.